Szczęść Boże, witajcie. Mamy piątek, 20 stycznia. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc 12: Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu, dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Czytamy dzisiaj w Ewangelii o Jezusie, który powołał na apostołów tych, których sam chciał. Tych, których sam chciał. Na ile ufasz swojej intuicji, żeby zrobić to, co chcesz? To, co rozpoznajesz jako właściwe, jako dobre. Na ile ciągle gdzieś szukasz i próbujesz wieszać się na radzie innych ludzi? Oczywiście nie mówię, że to jest całkowicie złe, ale zawsze pamiętaj, że ostatecznie to będzie to twoja decyzja. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia.